Witam oczywiście bardzo serdecznie, z tej strony jak zawsze kanał Porady Ogrodowe Flowers. Dzisiaj bodajże mamy sobotę, tak jest, mamy dzisiaj sobotę, ogólnie mamy 18 lutego. No dosyć w miarę ogólna pogoda, taka bardziej zdradliwa, jakby to powiedzieć, pogoda. Ale no niestety w moim mieście, no niestety, ale wieje, jest dosyć taki porywczy wiatr, tak dalej, trochę padało wczoraj i tak dalej, ale już na szczęście, dzięki Bogu, nie ma śniegu żadnego w ogóle, także na razie wszystko jakoś w miarę wróciło do normy. No a dzisiaj porada, jak widzimy, o zamio, po prostu w skrócie zamio, czyli inaczej mówiąc zamiokulkas, jakoś tak to się mniej więcej nazywa ta roślina, popularna wśród kolekcjonerów, wśród tych różnych kupowaczy, co praktycznie go kupują często, że chcą go koniecznie posiadać w swoim domu. No i oczywiście się też, jakby gdzieś, czy na grupie, czy gdziekolwiek się pojawiło oczywiście pytanie, czy dlaczego zamiokulkas skręca właśnie liście. No oczywiście to jest od tego, że po prostu w doniczce z rośliną jest po prostu sucho, tak? Od tego ogólnie jest, dlatego musi być po prostu roślina obficie podlana. Wtedy po prostu przestaną te liście się zwijać. To jest tak podobnie jak z cytrusami, ale nie do końca, bo z cytrusami jest troszeczkę inaczej niż z tymi domowymi roślinami kolekcjonerskimi, tak? Oczywiście tu oczywiście oczywiście powiem to w skrócie, tak, w zamio musi się po prostu ten system korzeniowy jakoś tak dosyć pracować i tak dalej i żeby to jakoś w miarę możliwości funkcjonowało, tak, ten system korzeniowy, tak, w zamiokulkasie. No oczywiście, co by trzeba by było zrobić, jak pomóc temu zamiokulkasowi? No po prostu go, jak on już praktycznie zwija te liście i tak dalej, to znaczy, że jest znak, że trzeba go po prostu podlać dosyć obficie, tak, tego nie przelewać, od razu mówię, nie przelewać, ale go obficie podlać. Jeśli nie dojdzie do korzeni woda, to prawdopodobnie jakieś pasożyty mogą się znajdować oczywiście w tych korzeniach, ale trzeba by było go dezynfekować i tak dalej. To już oczywiście też mówiłem na temat monstery podobnie. Ale to jest zupełnie inny przypadek, bo tu oczywiście się skręcają liście, dlatego mówię, żeby po prostu obficie podlać tą roślinę, nie przelewać oczywiście.
I tak w lutym raz na 2 tygodnie podlewać tą roślinę, nawet można nawet raz na tydzień. Raz na tydzień wystarczy, myślę, że powinna roślina odżyć i będzie wszystko z nią ok. Także zamio, no mam nadzieję, że porada będzie dosyć dobra dla wszystkich kolekcjonerów roślin zamiokulkas, czy zamio w skrócie. I dla tych, co oczywiście kupili, tak dalej, co nie wiedzą, tak dalej. Oczywiście tu chcę powiedzieć, że częstym powodem jest tego zwijania liści, jest częstym powodem przesadzenia właśnie zamiokulkasa, inaczej zamio w skrócie. Jest częstym powodem takim, że ludzie po prostu, niektórzy po prostu kolekcjonerzy, tak, tych roślin zamio, po prostu oni je przesadzają, tak często, bardzo często ich przesadzają, tak dalej. No i to jest jedyny błąd w uprawie tego zamio, bo jeżeli będzie to przesadzanie i nie będzie regularne podlewanie, to będą się po prostu zwijać te liście. I to już oczywiście macie odpowiedź, także tak to mniej więcej wygląda. A jak pomóc, to po prostu obficie podlać, żeby po prostu te liście się nie zwijały. No i pamiętajmy, żeby dosyć często nie przesadzać, nie? No, bo dopiero się oczywiście przesadza na wiosnę, czy też do połowy marca się powinno przesadzać, także tyle. Dobra, to także będę oczywiście kończył. Także oczywiście mam nadzieję, że Wam pomogłem. Przy okazji na sam koniec chciałem podziękować za 61 subskrypcji. No to jest dosyć duży wynik, tak? Bo poprzednio było chyba 40 czy 50, no jakoś tak to było mniej więcej. Także oczywiście dziękuję wszystkim subskrybentom, wszystkim widzom, drodzy Państwo. Oczywiście dziękuję Wam bardzo serdecznie, że mogę się oczywiście dzielić wiedzą niektórym, chociaż niektóre komentarze, jakby to powiedzieć, nie tutaj na kanale czy na czymś, ale no niestety na grupie, do której należy, chociaż się zastanawiam, czy by od niej nie odejść, bo naprawdę ludzie zaczynają na tym Facebooku chyba zazdrościć czy hejtować, a wiadomo, że praktycznie hejt jest karany, tak? Tu nie chodzi tutaj o widzów czy o tych, ale mówię, na Facebooku to jest po prostu tragedia w tej grupie, bo tego wolałem lepiej jednak w jednej grupie być niż w drugiej siedzieć cały czas i dodawać posty i potem mieć całe życie hejt praktycznie. Także jakby co, to drodzy Państwo, drodzy widzowie, uważajcie też na jakiej jesteście grupie, bo możecie też się spotkać też z hejtem, tak jak mniej więcej ja. Także oczywiście dziękuję Wam za uwagę, no i do zobaczenia do kolejnych materiałów ogrodniczych. Także na razie, no i oczywiście pozdrawiam.